Wszyscy dzielimy tę samą misję, jak przekazać prawdę o Bogu i człowieku młodemu wychowankowi i słuchaczowi. Dysponujemy całym szeregiem sposobów, które nas czynią katechetami kwalifikowanymi. Mamy swoją wiedzę, mamy nasze doświadczenie, ale to są wszystko aspekty pomocnicze. Natomiast najbardziej istotnym aspektem katechezy jest osoba katechety. I za te dary osobowe już teraz dziękuję, dlatego że to jest przekaz e, rzeczywiście od osoby do osoby, jako przekaz podstawowy. Dopiero później możemy używać tak zwanych efektów mnożnikowych poprzez różne y, materiały katechetyczne, podręczniki katechetyczne, zeszyt, które, y, które uczniowie prowadzą, czy też pomocy audiowizualne. I takim też globalnym efektem mnożnikowym właśnie są media, o których wspominałem. Tam przy wyjściu będą właśnie między innymi ulotki z Fundacji Instytut Komunikacji Społecznej. To jest instytut świeżo założony przez naszą diecezję, który ma promować nasze trzy kanały medialne, które istnieją, i te stare, doświadczone, i te nowe, jak Salve T V. Tam też jest taka ulotka, którą można sobie będzie pobrać. Natomiast efekt mnożnikowy zaistnieje wówczas, kiedy istnieje podstawowy przekaz od osoby do osoby, bo przekaz katechetyczny, tak jak przekaz edukacyjny w rodzinie, jest właściwie świadectwem. I pod tym względem ciągle mamy w Kościele nawoływanie do tego, żeby przekazywane słowa były poparte świadectwem tego, kto przekazuje. Dzisiaj słyszeliśmy zresztą w Ewangelii, że sposób nauczania Jezusa był zupełnie wyjątkowy. Zdumiewali się Jego nauką, gdyż słowo Jego było pełne mocy. Właśnie dlatego, że słowo u Jezusa to wypowiedziane i to, kim był, stanowiło jedno. To jest pierwszy, pierwsza zasada przekazu katechetycznego. My nie jesteśmy jakimiś wynaj-, wynajętymi ideologami, jak swego rodzaju lektorzy w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, tylko jesteśmy tymi, którzy głoszą, głoszą to, co głoszą, swoim życiem również. Młodzież i dzieci mają doskonałą intuicję i natychmiast to wyczują, czy jesteśmy prawdziwi, czy nie. Na misjach ludzie prości, chłopi, analfabeci od razu rozpoznawali, mówili, ten ksiądz jest zdrowy, a ten zdrowy nie jest. Dlaczego nie jest zdrowy? Bo właśnie nie był autentyczny, nie był prawdziwy, nie żył tym, co głosił. A my musimy być pod tym względem zdrowi. I tak to też widzi papież Franciszek, który mówi, no macie przecież dokumenty Kościoła na temat katechezy rozmaite, które są dla nas niewątpliwie wielką pomocą. Tam je wymienia, jakie to są dokumenty i między innymi Ewangelii Nuntiandi papieża Pawła szóstego, czy dokumenty Jana Pawła drugiego. O tych wszystkich on tu mówi, Katechezi Tradendae, ale również dyrektorium. To są wszystko sprawy pomocnicze. I ważne jest, żeby mieć pewne predyspozycje, o których mówi, jakie? Bliskość. Bliskość. Otwarcie na dialog. Cierpliwość. Serdeczna gościnność. A więc to są tylko niektóre cechy, które powodują, że sprawdzianem naszej autentyczności będzie zaufanie, którym darzą nas wychowankowie. A zaufanie wyraża się w tym, że oni mają odwagę otworzyć się przed nami. Mają odwagę powierzyć nam swoje problemy, z którymi się zmagają. I tutaj znowu Ojciec Święty, tak jak i poprzedni papieże, kładzie bardzo wielki nacisk na pedagogię towarzyszenia. Towarzyszenie w tym znaczeniu nie jest grupowe, nie jest masowe. Towarzyszenie jest indywidualne, ponieważ każdy ma swoje problemy. Widzicie, że dziecko jest smutne, że dziecko płacze, że dziecko jest nieznośne. To wszystko jest objawem czegoś, co w nim tkwi. I dopiero gdy dziecko się otworzy, gdy dotrzemy do jego wnętrza, a on ma klucze do tego wnętrza, wówczas w atmosferze zaufania dziecko może się powierzyć, może powiedzieć, co go boli, czym żyje, co go niepokoi. Często trzeba mu podpowiedzieć, żeby umiał to wyrazić, bo dzieci, zwłaszcza mała, dzisiaj już młodzież starsza też nie potrafi werbalizować swoich problemów, bo po prostu nie znają już języka polskiego. I to jest też rola, żeby, żeby Każdy mógł wyrazić to, co pomyśli głowa, jak mówi poeta. A więc starajmy się tym dzieciom pomóc, jak tylko możemy. I tutaj oczywiście nasze struktury pomocowe są do dyspozycji, po to, by również wejść na to, co papież Franciszek nazywa drogą piękna, via pulchritudinis, dlatego że katecheza musi być piękna, musi być też czymś pociągającym. No, mistagogiczna w tym celu, że, że otwiera kolejne odsłony, wchodzimy coraz głębiej. Wielka sztuka. W każdym razie już kończę, mam tylko dziesięć minut i życzę wam wszystkim, żeby katecheza była dla was nie udręczeniem, nie jakimś yy, straszną orką na ugorze, ale żeby była mimo wszystko źródłem satysfakcji i mocy, a to osiągniemy tylko, jeżeli będziemy w mocy ducha pracowali i jednocześnie dawali to, co młodym jest naprawdę potrzebne. Szczęść Boże.